Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Powrót do Dzieciństwa. Tak jak w poprzednim odcinku gramy w Contrę. Mam nadzieję, że teraz uda mi się ukończyć tą grę. Następnie myślę, żeby przygotować film z gry Nosferatu. Niezbyt popularna gra, jednak ja mam z niej dość dobre wspomnienia i chciałbym wam ją zaprezentować. Zapraszam do rozgrywki. Tej rundy też nie lubiłem, bo tu trzeba praktycznie mieć oczy dookoła głowy, uważać dosłownie na wszystko. O, tu, o, i jeden strzela to jakby te granaty czy pocisk, nie wiem jak to nazwać. Rzuca, o, ci jeszcze chodzą, jak dobrze pamiętam, zaczną jeszcze niedługo strzelać. Co dopiero wtedy jest jeszcze gorzej. Ale to chyba w tej rundzie zaczynają oni strzelać. Dobra. Chociaż jakieś... A zapiszemy sobie, żeby nie stracić życia. Się już, o, no tak jak mówiłem, już nawet teraz strzelają. Trzeba na to uważać, o, bo oni potrafią, o, zabić niepostrzeżenie. Tu można bardzo, bardzo szybko zginąć. A zaczniemy od początku tej rundy. I tak przed chwilą zaczęliśmy, więc nie ma żadnego problemu, chociaż mamy 3 życia, prawda? Fakt faktem bomby, może pociski nie są takie jak były. Ale można sobie poradzić. O, szwy. Jeszcze mnie goni. Dobra. Teraz te bomby są w miarę porządne. Dobrze, oni nie skoczyli, bo wtedy już naprawdę jest dość ciężko. Trochę wkurza mi ich, myślę, że strzelają sobie od tak, ale co my chcemy od gier z tamtych lat? To te gry powstały w latach... No, o, jak jeszcze Fraps zamulał. Zapiszemy. Kurde, co ten Fraps tak muli? Jeśli będę nagrał Nosferatu, będzie test GameCama, bo już udało mi się go uruchomić, przynajmniej na Nosferatu.
Chwilę poczekam, bo naprawdę nie idzie grać. Nie wiem, czy to wina jakichś procesów, które działają w tle, czy czego, ale naprawdę jest masakra w tym odcinku. To jest z mojej strony. Dobra, wyczyszczenie, ale... Dobra, zapiszemy. Ale to mnie za bardzo nie urządza. No strzel. Fuck! Dobra. Dobra. O, i znowu bosik. Tu będzie, tu, co tu będzie? Czołg? Maszynka? O, taki
Nie
czołg.
muszę się przejść.
Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Fuck. A ja nie zapisałem przed tym, dobra. Tak, przejdziemy ten kawałek. Fuck, ale skąd on jest? Kolega. Poczekamy. Nie, nie ma co się śpieszyć jednak. O, i tu już ich nie ma. Dobra, zapiszemy. Sobie na spokojnie. A ty co? F2, dobra. Teraz mamy już od razu. Zobaczymy, czy nam to się uda. O, już żółty. Aż ty. I nie idzie tego przejść tak z jednym życiem. Ale postaramy się. A, jeszcze trzeba kawałek podejść. Jakby to jeszcze coś dawało.
Nie nie.
Bo jeszcze, że tu naprawdę jest o wiele lepiej we dwóch. A nie zdążę, nie zdążę! A, jeszcze raz. Może bez tego skakania. Zobaczymy, czy teraz mnie trafi. Jak mnie nie trafi, to może dam radę. I nie jedź, nie jedź, nie jedź, nie jedź, nie jedź! Nie, jeszcze kawałek, jeszcze chwilę! Patrz, nie. Muszę to przejść.
Nie trafisz mnie. Znaczy, może teraz. Nawalam tej joystick, byleby jak najszybciej strzelać. Nie mam ustawionego wszystko turbo. Come on, yes! Dobra, zapisujemy.
Chyba już 5. Już jest 2.
Teraz to jest piątka, szóstka.
Już nie
No to wiem, że to jeszcze nie koniec, ale ważne, że tu jest, tu znowu czołg, znowu czołg. Czołg. To raczej nie można nazwać czołgiem, tylko jakąś maszyną eksterminacji ziemian. Teraz spróbujemy tak. Bo tak już mnie naprawdę ręka boli od tego nawalania w joystick. Dobra, wczytamy, gdzie jesteśmy. Chyba, mam nadzieję, że to jest ten drugi. Kurde! A, to dobra, to już po tym myślałem, że już jest gdzieś dalej. Dobra, to co zapiszemy? Mam nadzieję, że nie przysunąłem za blisko. Znowu nawalałem joysticka. O, chyba nie zdążę. Kawałek, kawałek. Jest! O, jeszcze życie dostałem. No, bardzo szybko je pewnie zmarnuję. Ale co tam? Po to jest życie, żeby je marnować, prawda? Później będzie runda chyba, której... No wiedziałem, że bardzo szybko je zmarnuję. Której chyba nie lubię, ale nie jestem pewien, czy to ta, o której myślę. Nie, jeszcze te bomby tam... Zdołam je zebrać. To sobie tu zapiszę. No. A tu już jeszcze ten robocik chyba na finał. Dobrze pamiętam. Wkurzający. Tu. No. Dobra. Robocik nie, to jest coś... One są właśnie dobre tu. Ale żeby to wszystko zabić, to trzeba być naprawdę... Długo raczej mi to zejdzie. A! Myślałem, że dłużej. Teraz szóstka. Szóstka? Pole energii. O, już, o, wiedziałem, że to tam. Nie lubię jej. To chyba jedna z najgorszych rund, przynajmniej według mnie. Czyli ta jeszcze dwie nam zostały. Nie biorę ich, wolę te.
Leżysz. Właśnie nie lubię tych palników, które z góry strzelają. Ho! Patrzcie, te też sobie ten... O, ja nie zapisałem jeszcze. Dobra, od początku. No teraz już się swoi i nawet oni się kładą. Patrzcie, ja nawet kosmici ewoluują. Się zastanawiam, co oni mają na plecach. Teraz mniemam, że jestem gdzieś w ich bazie całej. Na Korambo. Ale nie wiem. Tu są te, co mam. O, zapiszemy sobie tu. Ech. Kurde. Tu zawsze miałem problem. Chyba dołem sobie przejdę. Bo ty mądry, to ładnie tu przeskocz. O, jak w czasie... Nie, tu trzeba dołem, no się trzeba. Wygodniej jest dołem. Ty jeszcze do mnie. No ja. Mądry jestem, że... Udało mi się. Jesteśmy dalej. O, tego nie lubię. Tu trzeba mieć dobry, dobry kontroler, a mi ten joystick... O, odrobinę szwankuje. F4. Zapiszemy tu. Tu trzeba na spokojnie to wszystko przechodzić. To znowu takie coś. To zapiszemy sobie. Tu, co tam? Tam jest ochrona bodajże. W tym, jak to się nazywa? Nie potrafię tego nazwać, to sobie tu zapiszemy. A. F4. F4. No. Czyli dobrze pamiętałem. Jednak to się pamięta to, co było kiedyś. Chociaż w jakiejś części.
No, dobra. No to przestaniemy. Trzeba spaść i tak. No, a jeszcze ty. Dobra, napiszemy. O, to już końcówka jest. A co to jest za boss? Nie mogę spamiętać. Siódmą rundę pamiętam jaka jest, bo pamiętam ją dokładnie, bo mi się dość fajnie nawet podoba. Ale tu nie pamiętam tego bossa. O, ten! Goliat. A to trzeba go przeskakiwać. No to się teraz narobię. 2. Zobaczymy jak to pójdzie. On jeszcze rzuc... Joj, weź ty, bądź taki mądry. Najlepiej, o wiele lepiej się gra na dwóch.
To jest innego.
O. Ale tu trzeba go idealnie przeskakiwać. Omijać to, co, o, jak on rzuca te krążki całe. Fuck. To jest wkurzające, bo nie dość, że on jeszcze te krążki puszcza, to jeszcze idzie na ciebie. Najgorzej jak on puszcza kilka tych krążków o trzy. Ale wszystko jest do przejścia. Tylko trzeba się trochę napocić. O ile rundy w większości są dość proste, przynajmniej dla dwóch graczy, o tyle boss jest zawsze trudniejszy. O, już zmienił kolorek. Jeszcze chyba... Fuck, nie, za szybko! Kurczę. Znowu zmienił kolorek. Umieraj! Nikt cię tu nie chce, kosmito. Czerwony. Ty zaraz umrzesz. Masz dednąć. Jest! No dobrze, że za każdego bossa się dostaje się życie, ale fakt faktem mi ono nie jest zbytnio potrzebne. Hangar, czyli przedostatnia misja. No to nie będę chyba raczej się rozdrabniał i tą misję postaram się przejść w tym odcinku. Nie, nie zdobywam.
Oż ty cholera. Teraz będą pewnie ściany z gwoździami? Czy coś takiego? O, przyspieszenie. No i jak zwykle bardzo szybko tracę życie, które mi zostało. Tak przynajmniej tak zwykle. Patrzcie, jeszcze ten górą przerwie. No, akrobaci z tych kosmitów. Jaki tu boss był? Nie mogę sobie przypomnieć, ale mówię, ta runda mi się w miarę podobała zawsze. Ach. Ostatnia... Też raczej nie jest taka trudna, skoro pamiętam, tylko tam są dwa takie małe bossiki, bo jeden boss to takie coś... Znaczy, nie jestem w stanie wam powiedzieć teraz. Kurczę, teraz tego wagonika nie popchnę? Nie, jednak popchnąłem. No coś tu jest, a ochrona. I bom, bom. Kurczę, tu chociaż zbytnio nie wiadomo, na ile ona starcza. Fuck. I teraz muszę dołem. To będziemy próbować. Przeskoczyć to dołem. No ja wolę. Aj! Zapomniałem, dobra, że przeskoczę. No. Wow. Wow! No nie, ludzie. No i jak ja mam to przejść? O. Czyżby bóg jakiś? O. A, to tak raz. I teraz, dobra. Myślałem, że to jakiś bóg. Tu bodajże się ta runda będzie zaraz kończyć, z tego co pamiętam. Jeszcze kawałeczek. A, to jest 2-2. Znaczy 3-3, sorry. Na dwa cykle jadą. To jeszcze trzeba się wyrobić z tym? Aj! Już lepiej zawczasu strzelać. Jest. I tu teraz taki kawałek prostej, dłuższej i będzie boss. Z mojej pamięci to wynika. Ale co to jest? To nie pamiętam, szczerze wam powiem. Kurczę, ile tych żołnierzy jest. Żołnierzy. Nie wiem, jak ich nazwać inaczej. Ach.
Dobrze, że sobie co jakiś czas zapisuję. A, dobra. Tu trzeba rozwalić te... O właśnie to. Nie dość, że ich omijać, tych co wychodzą, to jeszcze to co strzela. Dobra, to sobie przy samym bossie. Jak to nazywają. Tylko ciekawe, jak długo... Ile to trzeba nawalać później na ten krzyż. Nie wiem tylko, czy czasami tego krzyża nie da rady rozwalić ten. Bez tego. Tak! Bo mówię, chyba mi się wydaje, że ten krzyż można rozwalić poza. Bez rozwalania tych. A no właśnie, no bo nie ma co się trudzić z tym. Więc, jeśli dobrze pamiętam, ostatnia runda. Obce gniazdo. Czyli środek zła. Ta muzyczka mi się zawsze podobała, bo jest fajnie, fajnie odwzorowane to. A, jeszcze wpadło, nie? Ja też wpadłem. O! Jakiś sample się... Nie, dobra. No właśnie, to te nie wiem jak to nazwać. Obce? Obcy, sorry. To trzeba to porozwalać. Mnie zawsze tu na dwóch się fajnie grało, bo jeden się zajmował tym czymś, co wylatuje z tej głowy całej, czy nie wiem, paszczy, jamy. A drugi właśnie sobie spokojnie rozwalał tą paszczę ufolutków. No to jest pierwszy taki mini bossik, później drugie to będą jakby płuca czy serce. Nie lubię tych gwiazdek. One wkurzające są bardzo. Bo one prościutko, prościutko na ciebie jak się rozpędzą. A nie, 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 nie. Zapiszemy dla świętego spokoju. No dobrze, że zapisałem. Moje ulubione bomby. Są one tu bardzo pomocne, bo o wiele pomagają. Bo można bez problemu trafić właśnie tą kulkę energii. Czy nie wiem, czy płatek śniegu. Nie potrafię nazwać. No nawet dwa życia mam. Ale fakt faktem teraz nawet nie stracę ich, tylko zapisuję sobie. Bo już nie ma sensu teraz od początku samego. No. Jak to fajnie niefortunnie wpaść.
No z tymi bombami jest o wiele lepiej zabijać to wszystko. Bo znacznie więcej bomb trafia w to. O, tu teraz pajączki. Ech. Tu teraz pajączki będą latały mi i będzie końcowy boss, czyli te płuca, czy serce. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Tak faktem większość, dużo rzeczy w Mario, sorry, w kontrze. Ogólnie w grach na NES-a ciężko, ciężko nazwać, bo ciężko to rozpoznać. Ech. Nie zapisałem? A, tu zapisałem, dobra. Dobra, tu zapiszemy. A, patrzcie, nawet nie chciał strzelać. Dobra. Cholera, jasna. Dobra. Zapiszemy sobie. No to jeszcze te pająki z każdego tego. Nie wiadomo, czy to ci spadnie na głowę, czy nie. <clears throat> Fuck. Może spróbujemy na razie zabić to, co robi pająki. Z tymi bossami to jest zawsze problem. Mówię, to jest właśnie ten problem, czy to ci spadnie na głowę, czy nie. O, właśnie. I tu jest problem. Weź ty bądź mądry i to przejdź. Prawda? Tak to ja będę w nieskończoność to przechodził. No kurde. No dobrze, że są te zapisy, bo bez zapisu to było jeszcze gorzej. Bo fakt faktem już bym raczej nie żył. Już byśmy skończyli dawno tą grę. Oczywiście jej nie przechodząc. Kurde, szkoda, że nie mam turba. A chociaż ważne, że już jedno chociaż jest zniszczone. Kurde no! Trzeba się sprężyć i trzeba częściej zapisywać. Kurde. Dobra, o, sobie zapisałem teraz. Jest już w lepszej sytuacji. No jeszcze dostałem 3 życia przy okazji. A!
Może mi dadzą trochę forów? Niszcz się! Dobra, to teraz góra tylko. Dobra, zabij teraz to tylko głupie płusa. I będziemy koniec. Zniszczymy obcych. Oczywiście jak zwykle autorzy nam... O, coraz bardziej szybciej pulsuje to. No. Za chwilę to wszystko wybuchnie. Nie, i zabiło mnie jeszcze. Dobra, wybuchaj, wybuchaj, bo ja nie chcę umrzeć. No, mogłoby szybciej wybuchnąć. O, już prawie, prawie. Jest! Przeszliśmy kontrę. Teraz zobaczymy ujmujący filmik na zakończenie, z tego co pamiętam. Uciekamy helikopterkiem z wyspy zajętej przez obcych, która wybucha. Piękna muzyczka, gratulacje, zniszczyliśmy przeciwnika i uratowaliśmy świat, jesteśmy bohaterami. Tak pokrótce. Muzyka adekwatna, zaraz będą nam leciały podziękowania, cała ekipa, kto zrobił, programiści. Oczywiście, jak widać, raczej to Japończycy byli, praktycznie wszyscy. Więc chwała im za to, że dali nam to, co mogli. Wypuścili taką konsolę, w którą praktycznie każdy mojego rocznika, nawet starsi, zagrywało się w dzieciństwie. Więc kończę ten odcinek. Następny odcinek raczej nie będzie NES-em, NES, tylko gra już na kompa Nosferatu. Przynajmniej chociaż parę odcinków stamtąd. Później, nie wiem, raczej powrócę do NES-a jeszcze, tak jak mi koledzy mówili, możliwe, że nakręcę Adventure Islandera. Z Tanka jeden odcinek, no i później jeszcze zobaczymy, może coś, o, może z Spidermana, bo Spiderman był naprawdę bardzo fajną produkcją na NES-a. No więc to byłoby tyle. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć.